Okej. No i jesteśmy po sesji, pogaduchy po sesji. Jak ci się podobało?
No, roller coaster emocji.
<laughs>
Najpierw pan i satysfakcja ze zwycięstwa na arenie, a potem no, sam się totalnie zniszczyłem.
Mm.
I po prostu hasło konsekwencje decyzji
Mm.
no, teraz uderzyło we mnie osobiście, a nie w Ryana. Sam.
Nie sądziłem, że coś takiego zrobisz.
Mhm.
Myślałem, że po prostu to odpuścisz, że uciekniesz. No, ale naprawdę nie spodziewałem się, że zrobisz coś takiego. Ja sam byłem.
Ja sam się nie spodziewałem, że zrobię coś takiego.
Ja byłem sam zdziwiony, naprawdę. Aha, wszyscy uciekli, bo nie chcą sobie ten.
Powiem ci, że
<laughs> Tak, nie chcą sobie psuć. <laughs> I wyszli.
Powiem ci, że no, długo będę po tym chorował, bo no, nie spodziewałem się, że coś takiego zrobię.
A, no ja też nie. Naprawdę nie. To było wow, nie? Dla mnie.
No,
A,
to było przekroczenie granicy, której spodziewałem się, że nie, no nie, że nie przekroczę.
Mm, a jednak.
Ale tak. I muszę to mocno przemyśleć.
Wiesz, no to i tak pamiętaj, dalej jest gra, więc tam się nie dołuj, bo ja cię rozumiem, uwierz mi, wiem, o czym mówisz. Ja też czasami nie lubię takich motywów, zwłaszcza jak grałem w Kulta. Tam też są poruszane takie ostre, ciężkie tematy i są niekomfortowe. Czasami nawet wydaje mi się, że bardziej niekomfortowe niż tutaj. Ale chciałem cię, żebyś znalazł się w takiej sytuacji, bo Ryan czułem, że czuł się zbyt pewnie w tej skórze, więc dlatego chciałem mu dać dylemat.
Myśląc o tej sytuacji, znaczy, po pierwsze, dziękuję, że dałeś mi dylemat, bo miałeś rację, Ryan się czuł zbyt pewnie.
Mm.
Ale podejmując tę decyzję, byłem gdzieś rozerwany między już tym dość niskim człowieczeństwem,
Mhm.
tym, że Że jednak to był morderca. Fakt, że nauczył się teraz Ryan, że jakieś background checki jednak są potrzebne. I że no jaki to był, byłoby mi łatwiej, gdybym wiedział coś więcej o tym człowieku. W zasadzie, że jest to, nie wiem, wielokrotny morderca i tak dalej.
No właśnie w tym sensie, że się nie pytałeś, nie?
Tak.
No, gdybyś się zapytał, to ja bym ci powiedziałbym ci dużo więcej.
Więc ja też. Mhm. No to też jest dla mnie nauczka.
Ale nie brnąłeś, więc nie mówiłem nic.
Nie.
<laughs>
Mhm.
Ale mogę ci powiedzieć, czego byś się dowiedział.
No możesz mi powiedzieć, w sumie jestem ciekaw.
No już teraz to już jesteśmy po ptakach. Dowiedziałbyś się, jakbyś brnął w to, dowiedziałbyś się, że mężczyzna zamordował swojego sąsiada z zimną krwią, wyszedł za kaucją.
Mhm.
Sprawę prowadził twój brat. Co by się okazało, że jakbyś się trochę bardziej to byś się dowiedział, że całe zajście widział jego syn. A prawda była taka, że ten sąsiad zgwałcił jego syna, a on po prostu go zamordował z zimną krwią, z zemsty. No.
Im wyżej siedzisz, tym bardziej cię boli, jak spadniesz. Więc Ryana zabolało adekwatnie i na pewno nie będzie to obojętne
Mhm. Hmm.
dla niego w przyszłości.
A twój brat tam się znalazł, bo prowadził sprawę i dowiedział się, że on wyszedł za kaucją, więc po prostu jeszcze go obserwował, nie?
Mhm.
Czy nie ucieknie z miasta. No i dlatego tam był. Ale pościg mi się bardzo podobał, to było fajne.
Że, mhm.
<laughs> Ojejciu, jaki ty markotny jesteś.
Tak, co? Ech, nie, powiem ci, że to był moment, kiedy po prostu totalnie chciałem się od tego odciąć i zupełnie nie wiedziałem, co ze sobą zrobić.
Mm.
No ale dobrze, dobrze, no, nauczyłem się pokory i na tym się będę musiał skupić.
Mm.
Powiedz mi, czy żeby zaspokoić moją ciekawość, zrobimy sobie remorse test jeszcze teraz?
Tak, jak najbardziej. Zrób, zrób, bo to trzeba zrobić przed sesją następną. No ale masz dużo kości, więc wydaje mi się, że masz 3 sukcesy, słuchaj. Czujesz skruchę po tym, co zrobiłeś.
Czujesz, że zrobiłeś źle i źle ci z tym. Więc nie tracisz człowieczeństwa. I dostajesz 5 punktów doświadczenia za dzisiejszą sesję jeszcze.
Dobrze. Rzucimy je w pokutę.
<laughs> Ale ciekawe, ciekawe. Było tak fajnie się napięcie zbudowało. Na początku taki pewny siebie w tej klatce, nie?
<laughs>
Później no to jedzonko. Jeszcze w ogóle myślałem, jak to zrobić, nie? Bo myślałem, żeby zrobić to trochę inaczej, ale mówię, tak będzie lepiej, bo ten dzieciak tam miał być tak naprawdę w tym domu, ale mówię nie, bo to różne rzeczy mogą się stać i się stały, na przykład ta framuga, <laughs> którą wyrwaliście.
Mhm. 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 Tak.
I mówię nie, bo to wtedy będzie dwójka i co wtedy?
Mhm.
Więc fajnie, fajnie wyszło. I też bardzo fajnie.
Mój wniosek jest taki po dzisiejszej sesji, że nie czuję się zapewnie w solówkach.
<laughs> Mówisz?
Tak, zdecydowanie. Lubię odbijać się od akcji, która się dzieje też trochę poza mną i to jest moja strefa komfortu.
Mm.
No ale mam nadzieję, że nie było tragicznie.
Nie, nie było. Nie było.
Na pewno było emocjonująco i ciekawe, w którą stronę pójdzie.
No niestety nie zdążyłem się pobawić Moną, no bo zadeklarowałeś, że masz ten pistolet, więc myślałem, że się z nią trochę pobawisz, no ale wyszło jak wyszło.
Mhm. Szczerze mówiąc, Conor mi napędził takiego stracha, że stwierdziłem, że nie ma czasu na zabawę. Wszyscy mnie straszą i wszyscy mi udowadniają, że jednak ja jestem na końcu łańcucha pokarmowego.
Mm.
I w końcu się o tym przekonałem dość boleśnie.
Mm. No, ona dużo życia nie miała, <laughs> więc to była kruszynka, nie?
Powiem ci, że gdyby nie ostrzeżenia Conora, to poszedłbym w zwarcie.
Mm. No szczerze tak myślałem, że tak zrobisz, nie? Że mimo to chcesz to załatwić tak, jak to zaczęliście, tak? Z Moną wtedy w klubie. Tylko że tym razem trochę na ubitej takiej ziemi, tak? Dosłownie. No ale jak żeś mi zaczął strzelać, <laughs>
Blisko i personalnie.
mówię, no zbyt personalnie to wziąłeś. No i 5 poważnych obrażeń, dziękuję, do widzenia. <laughs> Przecież od ognia to od razu 5 obrażeń.
<laughs> Nie, no, może gdyby poprzednia noc skończyła się inaczej i to i Ryan podszedłby inaczej, ale w tym momencie
Mm.
W tym momencie jest na etapie załatwiamy sprawę szybko, czysto i ich niepotrzebnie nie przedłużamy, bo jak się próbuje kombinować, to potem są komplikacje, a z komplikacji są konsekwencje.
Mm, dokładnie. No ale też mi się wydaje, że cytat idealnie trafił dzisiaj, nie?
Oj tak.
Mm, no.
No, nie wiem, jak Ryan spojrzy teraz w oczy ludziom z Koterii, bo na pewno nie wspomni o tym, co się wydarzyło.
Wiesz, no właśnie, to może być twoja tajemnica. Tylko wiesz, w świecie mroku
<laughs>
tajemnice bardzo często lubią wychodzić na jaw. <laughs>
Miałem świadków i to, że tak powiem, z bliskiego otoczenia.
Mm. Wiesz, dobrze, że Korweksa odleciała, więc mogę ci tylko tyle powiedzieć, że spodziewaj się tego w gazetach.
No nic, nic.
<laughs>
<laughs> Tak, tak, ale będę, no nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to się potoczy. W tym momencie, no nie wiem, co planujesz na finał, ale chyba wszystkich przetelepałeś.
Chyba tak.
Więc pójdziemy tam tak potłuczeni, jak to tylko możliwe.
No ale spokojnie, spokojnie. Mimo tego, że będziecie potłuczeni jeszcze bardziej, to i tak to ma was podbudować do dalszych sesji, więc zobaczycie.
Wydaje mi się, że zrealizowałem swoją ambicję.
Tak, też zrobiłeś swoją ambicję. Odnalazłeś Mona. No już nie zdążyliśmy niestety zbadać sprawy Liberton Hospital.
No tak, ale też Ryan zupełnie stracił na to ochotę.
To też tak myślałem, że też tak będzie, wiesz, więc dlatego już to nie brnąłem, bo długo, długo ta solówka nam zeszła. Więc czekaj, ile w sumie? Muszę zobaczyć. Dobry wieczór. Nie, no 2,5 godziny, spoko. Tak standardowo.
No to w porządku.
No.
Jakie są skutki zaliczenia ambicji?
Za ambicje będziesz mógł sobie wyleczyć poważne obrażenie na sile woli. Możesz sobie to zapisać.
No i to jest też w dowolnym momencie, jak w przypadku.
Tak, w dowolnym momencie, kiedykolwiek będzie ci to wygodnie. Nie mam w podręczniku napisane, że kiedy można tego używać, więc ja to myślę, że to można tak w ten sposób zrobić, więc no.
I to jest poważne obrażenie. Mhm.
I czekaj, a właśnie, jeszcze muszę ci wysłać ten rezonans, co żeś dostał, prawda? Tą... Czekaj, czekaj, czekaj. Wyślę ci to ten. Albo wiesz co, wkleję ci to na kartę, będziesz miał.
Dobrze, dobrze, bo w tym momencie do następnego żerowania mam zaznaczone te dodatkowe dwie kropki w dyscyplinach i tą dyskrazję, tak?
Tylko tak. Tak, dyskrazję, tak. Do następnego żerowania lub wtedy, kiedy głód osiągnie 5. Wtedy.
No właśnie.
Wtedy to minie. Masz na samym dole, jak coś.
Mhm. No, brutalność.
Ale fajne, bo tu jest napisane, że nie możesz przerzucić kości głodu, na których w pierwszym rzucie wypadły jedynki. Czyli tu mi się wydaje, że możesz przerzucić kości głodu.
Mhm. Pod warunkiem, że nie wypadły jedynki.
Jedynki na nich, tak. Czyli to jest fajne. Więc...
Mhm.
A, przepraszam, bo może sobie czytałeś.
Tak, tak, tak. No.
No, dzisiaj złamałeś i przekonania swoje, i przekonania założenie kroniki, więc
Tak.
grubo, grubo dzisiaj było.
Oj, zdecydowanie.
Nie, tak, właśnie specjalnie chciałem coś takiego zrobić, żeby... Chciałem zobaczyć, co zrobisz faktycznie. Byłem tak bardzo ciekawy.
Mhm. Mhm.
Czy Ryan...
No.
On w ogóle, jakby ci nie wszedł na spryt plus spostrzegawczość, to byś nie usłyszał tych drzwi i on by chwycił za nóż i wbił ci w żebra.
Mhm.
I też
Szczerze mówiąc, wolałbym nie usłyszeć.
<laughs> mówisz.
Wolałbym nie usłyszeć. Jakbym nie usłyszał, to bym uciekł.
Mm.
Prawdopodobnie. No cóż, no, gratuluję ci złamania Ryana. No.
Ale powiem ci szczerze, że ciebie było najciężej złamać.
Mm.
Bo tak to jak...
Wiesz,
No, mów, mów.
słucham, nie, słucham cię potem poczytam.
Nie, nie, mów, mów, mów pierwszy, mów pierwszy.
Wiesz co, ja tworząc Ryana chciałem stworzyć bohatera, którego będzie trudno złamać.
Mm.
Właśnie o to chodziło, wiesz, wysoka determinacja, wysoka siła woli, Ta jego właśnie niezłomność. I właśnie o to chodziło, żeby to była jego wada i jego zaleta.
Mm.
Właśnie pięknie ugryzło go to w tyłek, więc to akurat mi się bardzo podoba.
No to dobrze. Mam nadzieję, że nie poruszyłem żadnych wrażliwych strun, ani nic takiego.
Nie, nie, wiesz co, powiem ci, że nie. Jeśli już, to ja sam się w to zapędziłem.
Mhm. No tak, no bo to prawda, bo ja jak rozmawialiśmy na sesji zero, to było, że nie chcecie krzywdzenia dzieci, tak?
Ale. Mhm.
E, no więc ja do niczego takiego nie doprowadziłem, tak? Więc znaczy doprowadziłem, ale
No nie, no ty inaczej. Ty postawiłeś w sytuacji, ale to nie ty podjąłeś decyzję.
tak, tak, dokładnie. Nie.
Więc tutaj to jest, myślę, ale powiem ci tak, jakbym chciał zagrać tak jako ja, jako tak Marian, to bym uciekł.
Mhm.
Ale tutaj próbowałem jednak zagrać Ryanem.
Mm. No dlatego jedną skazę dostałeś, tak? Bo z jednej strony cel uświęca środki, e, jest to wliczone, więc normalnie powinienem ci dać dwie skazy, ale stwierdziłem, że jedna wystarczy. Z racji tego, że Ryan po prostu myślał logicznie, że musi się pozbyć świadka.
Tak, właśnie tak o tym myślałem, że
Mm.
nie mając tych informacji, które powiedziałeś mi teraz, wyszedł z założenia, że ten ojciec to był zły człowiek.
Mm. No ale tak jak mówię, nie dopytywałeś nic, po prostu.
A jako taki, tak, ale nie, nie, oczywiście rozumiem i potem sobie zdałem z tego sprawę, jak już było za późno.
No właśnie. Byłem ciekaw, wiesz, tak czekałem do tego momentu, mówię, ciekawe, kiedy zapyta.
Mhm,
<laughs> I ja już miałem tutaj gotowe, wiesz, przekazać ci tą informację, jak tylko zapytasz, no ale nie padło i już mówię, idzie w akcję.
mhm,
Mówię, dobra, czyli jednak się napalił po prostu na mord.
mhm. Nie, pięknie, pięknie. To był właśnie, ta sesja była dla mnie pięknym przykładem, jak pewność siebie prowadzi do bezmyślności, a bezmyślność prowadzi do tragedii.
Mm. No.
I to jest lekcja z dzisiejszej sesji.
No, tak jak mówię, mam nadzieję, że cię nie uraziłem tą sytuacją, bo jednak była ciężka, trzeba przyznać.
Mm.
A mimo tego, że to, co się wydarzyło, według mnie bardzo fajnie to zagrałeś, więc tak czy tak duży plus i duże brawa za to, że jednak pozostałeś w postaci, bo niewielu ludzi, niewielu graczy tak potrafi.
Dużo mnie to kosztowało.
Ja wiem, na pewno. Wiem. Wiem coś o tym, grałem w Kult. <laughs>
Mhm.
Więc wiem, jak to jest. W Kulcie zabiłem swoją ukochaną i to tak naprawdę w takim stylu, że rozciąłem jej klatkę piersiową i pochłonąłem jej serce, która tam miała pewną moc, to serce, i to mnie też zabolało, to mnie też w dupę kopnęło mocno. Więc tak, więc cię rozumiem. <laughs>
Ale nie, to było kolejne budujące doświadczenie z sesji RPG i uważam, że to jest po prostu największa zaleta tego medium, że stawia nas w sytuacjach, w których w inny sposób byśmy się nie znaleźli i też uczy nas to czegoś o sobie.
Mm,
Czasami dobrego, czasami niekoniecznie, ale na pewno uczy.
mm. No właśnie o to chodzi, że tu się wcielamy w kogoś, kim nie jesteśmy, tak? I
Mhm.
mamy dylemat moralny zazwyczaj. My jako gracze byśmy czegoś takiego raz na pewno nie znaleźli się w takiej sytuacji, ale co gdyby, tak?
Mhm.
I mimo tego, że my sami nigdy by czegoś byśmy takiego nie zrobili, to jednak odgrywanie tej postaci i przeżywanie tego, jednak tych podjętych decyzji jest w jakiś sposób tym dreszczykiem emocji, tak? Więc no, więc tak to wygląda. I dlatego lubię wampira.
<laughs>
Bo to jest jednak, tu jest jednak ten moment, gdzie czy ty faktycznie jesteś, zachowujesz to swoje człowieczeństwo, czy faktycznie będziesz grał potworem. I chyba Ryan zauważył, kim tak naprawdę jest teraz.
O, zdecydowanie.
Mhm.
I bardzo, no muszę się zastanowić, w którą stronę to poprowadzę, ale zdecydowanie ten Ryan, który przyjdzie na finał, nie będzie tym Ryanem, który był jeszcze na ostatniej wspólnej sesji, czy nawet na tym duecie z Prometeuszem.
Mm.
I jestem ciekaw, jaka teraz będzie interakcja między Ryanem a resztą Koterii i w którym momencie się zorientują, że coś się chyba zmieniło.
Mm. Coś jest nie tak. Według mnie to chyba każdy się teraz zmienił poniekąd. A chyba najbardziej Judy, szczerze powiedziawszy. Nie wiem, czy oglądałeś.
Słuchałem.
A, słuchałeś.
Słuchałem, tak.
Mm.
Odsłuchałem. No tak, to było ciekawe.
Mm.
No kurczę, człowieczeństwo na dyszkę to jest jakiś, nie wiem, wystrzelenie w kosmos.
No, no, to jest wystrzelenie w kosmos. Zobaczymy, jak długo je utrzyma. <laughs> No.
Plus jest taki, że teraz Ryan już może i tego tak bardzo nie utrudniać.
Mm, no, to fakt. <laughs> Ale widzisz, to teraz to było trochę traumatyczne przeżycie dla Ryana. Czy myślisz, że jego przekonanie by się w tym momencie zmieniło? Czy.
Myślę, że tak, ale jeszcze nie wiem na jakie.
Mm,
Ale zdecydowanie myślę, że przekonanie tutaj uległoby zmianie.
mm. No bo to było traumatyczne przeżycie, które czujesz, że jako postać się zmieniło i zmieni na pewno, więc jeśli chcesz, to jak najbardziej pozwolę na to.
Mhm. Dobrze. Przemyślimy, odezwę się do ciebie z propozycją i ustalimy, co dalej.
Jasne. No i teraz najbliższy termin to 28 finał sezonu.
No,
Hmm.
czekam, myślę, że wszyscy czekają.
Wszyscy czekają. Oj, wszyscy czekają, mówisz mi. <laughs> Tyle wiadomości, co ja dostaję, to jest nieporozumienie.
<laughs> No,
Kiedy gramy? Kiedy gramy, nie? <laughs>
sam to sobie zgotowałeś. To znaczy, że robisz coś dobrze, nie?
No, <laughs> chyba czasami myślę, że aż za dobrze. Bo ja chcę tylko grać, nie? Ja chcę się dobrze bawić. <laughs> No i chcę, żebyście wy się dobrze bawili przede wszystkim.
<laughs>
Ale jak widzę, do czego to zmierza, to aż się czasami naprawdę mówię wow, nie? Nie sądziłem, że ta kampania wzbudzi aż tyle emocji i aż takie chęci do gry.
No, myślę, że fajnym zabiegiem było to, że to są wszystko cienkokrwiści, tak.
Mm, tak,
I totalne, totalne zderzenie z nowym światem. No właśnie taka ryba wyciągnięta z wody i macie, bawcie się.
<laughs> dokładnie.
Jestem za tym, żebyśmy już kończyli, bo szczerze mówiąc muszę trochę wyluzować, oczyścić głowę
No, ochłoń sobie.
po dzisiejszej sesji.
Ojejciu.
No, więc bardzo, bardzo.
<laughs> Przepraszam, naprawdę przepraszam.
Znaczy, słuchaj, no to nie ty pociągnąłeś za spust, że tak powiem.
Mm,
Więc ja bardzo ci dziękuję za dzisiejszą lekcję
mm.
i uważam, że zrobiłeś kawał dobrej roboty.
Dziękuję. Ja też mogę śmiało powiedzieć, że świetny roleplay i naprawdę dobrze się bawiłem, słuchając ciebie dzisiaj. No.
Czekam, aż wrzucisz na YouTube i na komentarze reszty koterii, bo też jestem ciekaw.
Oj, <laughs> ja już się boję komentarzy Odi, nie?
No,
<laughs> Ona chyba przeżyje to bardziej niż ty.
no. Ciężko mi w to uwierzyć, że ktoś może to przeżyć bardziej niż ja, ale jeśli ktoś to może być, to tak, to na pewno będzie to Odi.
<laughs> To prawda. <laughs>
No nic, może mnie nie wykopią z serwera. <laughs>
Raczej wątpię.
Co się dzieje w grze, niech zostanie w grze.
<laughs> Dokładnie. <laughs>
Jeszcze raz dziękuję, dobrej nocy i do następnego.
Ja też dziękuję. Dobrej nocy. Trzymaj się. Pa.